Rozmowa dnia, Wojciech Dróżdż, witam Państwa, witam też naszego gościa, pan Mateusz Molęda, psycholog, psychoterapeuta, specjalista psychoterapii uzależnień.
Dzień dobry. Tak.
Dziś zaprosiliśmy Pana przede wszystkim po to, żeby porozmawiać o problemie zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, bo badania mówią wprost, ja trochę tych danych wypisałem, że jest z tym coraz gorzej. Takie pierwsze pytanie, które nasuwa się od razu, czy to prawda? Czy badania mówią prawdę? Czy Pan też to zauważa?
Tak, i badania mówią prawdę i my jako specjaliści też to zauważamy, tak, że jest coraz więcej osób potrzebujących, coraz więcej osób się do nas zgłasza i bardzo dużo osób szuka pomocy. To może troszeczkę napawa optymizmem, że jednak coraz więcej osób też tej pomocy szuka.
Ale czy da się pomóc wszystkim? Wszystkim tym, którzy się do Was zwracają, można w jakiś sposób pomóc? Mówię najpierw o tych, którzy... No właśnie, bo
Chcielibyśmy pomóc wszystkim, ale czasami nie wystarczy po prostu czasu i specjalistów, bo specjalistów jest coraz więcej, ale dalej za mało.
chyba główny problem dotyczy psychiatrów.
Tak, jeżeli chodzi o psychiatrów, to jest z psychiatrią dorosłych mam wrażenie, że jest kiepsko, a z psychiatrą dzieci i młodzieży jest jeszcze gorzej.
No właśnie, bo często na taką wizytę czeka się bardzo długo, czasami <clears throat> wizyty odbywają się o bardzo niekonwencjonalnych godzinach, o czym sam pan nawet wspominał przed naszą rozmową. Ale ja skoncentruję się na tych informacjach, które udało mi się zdobyć. Raport Młode Głowy, który przygotowała fundacja prowadzona przez Martynę Wojciechowską, mówi między innymi o tym, że w 2020 roku było 140 mniej prób samobójczych, 140% mniej prób samobójczych niż w roku ubiegłym. Mowa o dzieciach i młodzieżach. A myślało o tych próbach prawie 40% młodych ludzi. Dlaczego?
Dlaczego? Też
No to są takie badania, myślę, w miarę profesjonalne. Tam kilkaset tysięcy ludzi było.
chyba 200 tysięcy osób przebadano, z tego co czytałem.
No właśnie, więc to jest bardzo duża próbka.
Też dziś patrzyłem na te badania, o których tutaj pan wspomina.
Nawet jeżeli młodzież trochę przesadza, no to na pewno nie aż tak, żeby tutaj nie otworzyć szeroko oczu.
No właśnie. Otworzyć oczy na pewno musimy, bo statystyki są miażdżące, tak? I tych osób, o których się mówi, że w zeszłym roku tyle i tyle osób popełniło samobójstwo, tam około 150 osób, 2000 prób, ale to dla mnie z perspektywy specjalisty, który pracuje jakby z młodzieżą, to są w ogóle jakieś zaniżone statystyki, nie?
Też dużo więcej.
Bo jest dużo jakby prób niezgłaszanych, prób, o których nie wiemy, samobójstw, o których nie wiemy, nie?
Nawet. No tu są próby, które... Ja domyślam się, że w tych ankietach akurat młodzież mogła powiedzieć i to raczej jest czytelne.
W tych ankietach tak. Tak, i tam bardzo dużo jakby rzeczy było przerażających, nie? Choćby taki pierwszy fakt, że 9 na 10 uczniów, z tego co pamiętam, nie wie, że jest psycholog w szkole, nie? Czyli jakby nie wiemy, że w ogóle jest ta pomoc.
To jest w ogóle porażające.
Druga sprawa, że pewnie też wielu boi się tej pomocy psychologicznej, twierdząc, że może psycholog na przykład przekaże dalej te tajne informacje komuś i w ten sposób również przeszkodzi w powrocie do dobrostanu młodzieży.
To prawda. Myślę, że też od tego jakby zaczynam w ogóle sesje terapeutyczne z moimi pacjentami.
Nie ufa mu?
To zaczynamy od tego, że to, o czym rozmawiamy, zostaje między nami, tak, że staramy się stworzyć miejsce komfortowe, bezpieczne. Wiadomo, że niektóre rzeczy jakby musimy konsultować z rodzicami, czy opiekunami, czy placówkami, tak, jak dzieci są w placówkach.
No właśnie.
Ale staram się zawsze osobę młodą, z którą pracuję, poinformować o tym, co będę przekazywał dalej.
Właśnie, bo to też jest ważne, żeby młodzież ufała, ale jednocześnie pan też nie może wszystkiego chyba schować dla siebie.
Tak?
Są pewne fakty, które trzeba przekazać dalej.
Tak, zgodnie z ustawą o zdrowiu psychicznym, co zawsze też powtarzam, że jeżeli jest bezpośrednie zagrożenie swojemu życiu bądź osoby trzeciej, to my jesteśmy zobowiązani, tak, zawiadomić służby, rodziców, policję, pogotowie. Trochę też my decydujemy o tym, kiedy to robimy, bo no wiadomo, że nie zawsze, tak? Bo też osoba przychodzi, mówi, że ma myśli samobójcze, no to też od razu nie dzwoni po pogotowie, no tylko badamy najpierw, co się dzieje, skąd te myśli i na ile jest to realne zagrożenie, tak? Żeby też od razu tego zaufania jakby nie nadwyrężyć, bo osoby młode to bardzo szybko rezygnują, nie?
Jasne, tak.
Żeby przytrzymać tą osobę.
Rozumiem to tym bardziej, że każdy z nas był młody i pamięta, że ta fala emocji po prostu była czasami nienaturalnie wysoka. Raz poziom wrażliwości był przeogromny, innym razem w ogóle niewyostrzony i na pewno to też trzeba wziąć pod uwagę. Ten nieszczęsny 2020 rok i hasło, którym posługujemy się już od dawna, pandemia, to taki czas bardzo przykry i pewnie mądry Polak po szkodzie i w ogóle mieszkaniec świata, że może nie wszystko było dobre. To zamknięcie w domach. Myślę, że to jest największy dramat, który mógł się wydarzyć i bez względu na to, jak do tego wszystkiego podchodzimy dzisiaj, czy pana zdaniem to też w jakiś sposób przeszkodziło młodzieży?
Oczywiście, uważam, że tak, że młodzież ma jakby swoją siatkę znajomych, z którymi się dzieli różnymi swoimi problemami, tak. My na terapii budujemy też tą siatkę wsparcia, tak, do kogo mogę zadzwonić w kiepskim momencie, z kim mogę porozmawiać. No i nagle odcinamy kogoś, tak? Nagle ktoś siada w domu, nie może wyjść, nie może się spotkać, nie może wyjść na spacer. To co ma zrobić? Jak ma sobie pomóc?
No właśnie.
Nie? Także to był bardzo duży problem i my naprawdę dużo osób też po pandemii przyjmowaliśmy w związku z pandemią i też nam się skończyły chyba już takie nasze wewnętrzne pokłady wytrzymałości, tak?
Mhm.
Że ten rok pandemii trwał, ok, damy radę, ale nagle rok minął, a to dalej trwa. I co teraz?
No i wydaje się, że to jest dużo większy problem niż te wszystkie choróbska, które krążyły, te somatyczne problemy.
Wtedy.
Nie wiem, czy posługuję się właściwym terminem, krótko mówiąc, grypa grypą, ale to, co zostaje w głowie, to boli bardziej i dłużej.
Znaczy ja osobiście uważam, że to najbardziej boli.
No właśnie, bo to wszystko trudno wyleczyć.
Nie? I tak jak się rozmawia z młodzieżą, która na przykład się samo okalecza, no to przede wszystkim robią to dlatego, że ból fizyczny jest o wiele bardziej do zniesienia niż ból psychiczny. Tak, ja to robię, żeby rozładować napięcie psychiczne, nie? Więc to też jakby daje dużo do myślenia.
Ale są porady specjalistów, które mówią wprost, że można ten ból fizyczny zadać sobie w inny sposób, niekoniecznie szkodząc własnemu ciału.
Mhm. Tak.
Są przecież informacje o tym, że może podrzeć kartkę, może się wykrzyczeć, może znaleźć miejsce, gdzie można rzucić, no nie wiem, nawet szkłem w ścianę, ale nie okaleczać siebie.
Mhm. Tak, i to jest coś, czego my uczymy też na terapii, żeby znajdować jakby inne zachowania, a tylko te zachowania też każdy musi znaleźć dla siebie, tak? Bo jeżeli ja powiem dziecku, które jest w całych tych emocjach, że ma teraz bić w poduszkę, to mnie wyśmieje taki <laughs> młody człowiek, nie?
Tak, no tak.
Bo to dla niego już jest po prostu za duże. Przede wszystkim staramy się nie dopuszczać do tych momentów skrajnych, nie? Że jakby my staramy się tak na bieżąco rozładowywać to napięcie różnymi zachowaniami, myślami, terapią, sportem, jakimś wsparciem, żeby do tych skrajnych sytuacji, kiedy ja już naprawdę nie wiem, co zrobić, nie dopuszczać. Bo dużo problemów młodzieży wynika też z tego, że oni nie wiedzą, co mogą zrobić w zamian. Że po prostu jest ściana, nie ma żadnego innego rozwiązania, nic innego nie wymyślę, zadam sobie ból, nie? Bo to wiem, że działa, bo już to przerobiłem.
Tak. Ale jest też druga sprawa, która to nawiązuje do poczucia bezsensu życia i jednocześnie chyba wiąże się z tym, że no dla mnie nie ma ratunku i właściwie nie wiem, po co żyję, prawda?
Mhm.
To też jest wielki problem.
Mhm.
Jak do tego podejść?
Jak do tego podejść?
Gdzie tego sensu szukać? Mówi pan o sporcie. No wiadomo, że ten sport jest na pewno dobrym rozwiązaniem i każdemu należy go proponować.
Mhm.
Sport, ruch, jeżeli ktoś jest fizycznie sprawny, to na pewno może go to podbudować, ale jeżeli on nie chce wychodzić z domu.
Mhm. Pytanie, z czego też ten brak sensu wynika, tak? Czy wynika jakby z zaburzeń neurotransmisji, kiedy mówimy o depresji i jest potrzebny psychiatra, żeby wyregulować lekami już stricte pracę mózgu, a z czego też mogą brak motywacji czy myśli samobójcze mogą wynikać.
Lekami na przykład.
Czy mówimy o takich refleksyjnych też czysto jakby refleksjach w wieku dorastania, tak?
Filozoficznych.
Ja pamiętam, że też ojca pytałem, ale jaki jest sens życia, po co ja żyję, tak?
Po co żyję? To...
Pamiętam, że ojciec mi powiedział, że czasami żyjemy po prostu dla samego życia. Tak, więc nie rozwiązał mojego pytania, bo dalej musiałem się zastanawiać nad tym.
No tak, albo czasami można też powiedzieć, że mistrzostwem świata jest przeżycie tego dnia, kiedy my jesteśmy z wielkim problemem.
Tak. Tak, że też taki fajny był kiedyś obrazek, że zły dzień trwa tylko 24 godziny.
No i potem też wschodzi słońce.
Nie, a później mam następny dzień.
Ja jeszcze posiłkuję, zerknę do tych statystyk, bo to są bardzo ciekawe informacje, jednocześnie dramatyczne. Mówił pan o tym, że uczniowie nie wiedzą, że jest psycholog w szkole, ale na przykład prawie 40% młodych ludzi ogląda materiały prezentujące przemoc w sieci. I to też może mieć dwie strony medalu. Oglądam przemoc, więc w jakiś sposób się wyładowuję, ale z drugiej strony oglądam przemoc i ta przemoc mnie nakręca. Jak pan do tego, jak pan to może zinterpretować?
Oj, tu już wchodzimy, myślę, że też w takie uwarunkowania indywidualne, nie? Bo kogoś to będzie...
A da się jakoś to uogólnić, czy to jest na tyle?
Czy da się to jakoś uogólnić? No jeżeli obserwuję przemoc, no to na pewno coś we mnie tam może kiełkować, tak? Tylko że jedną osobę to odrzuci i no to zainteresuje, tak?
No właśnie. Tak jak z horrorami, które...
Kogoś to przerazi, tak? Jedni lubią oglądać horrory, bo już czują te objawy lęku i że to jest fajne. Ja na przykład w ogóle nie oglądam horrorów i nie lubię przeżywać tego tak bardzo.
Nie ma pan takiej potrzeby.
Nie mam potrzeby dodatkowo jakby bodźcowania się tym lękiem, a są osoby, które tego potrzebują. Ale faktycznie, no jakby nie jesteśmy w stanie skontrolować we wszystkim naszych dzieci i tych treści, które idą jakby z internetu, z telewizji. Jest naprawdę bardzo ciężko, a te przekazy są straszne.
Często mam wrażenie...
Czasami dzieci przychodzą ze szkoły i się boją czegoś, bo gdzieś coś zobaczyły, nie?
No właśnie, internet jednak teraz jest chyba takim nauczycielem numer jeden dla dziecka i często większym autorytetem jest niestety niż rodzice, na pewno jeszcze bardziej niż nauczyciele.
Bo jakaś twarz i coś. Mhm. Mhm. Mhm.
Ta fundacja, o której tutaj mówię, fundacja firmowana przez Martynę Wojciechowską, wspomina też o konieczności udzielania pierwszej pomocy psychologicznej, ogólnodostępnym programie profilaktycznym. Jak pan to widzi? Czy jest szansa, żeby coś takiego zrobić? Czy to nie będzie za duży moloch? Bo czasami są pomysły bardzo światłe, ale to wszystko gdzieś ginie po drodze.
Jeżeli chodzi o pomysły i o rozwój, to bardzo dużo teraz się pojawia. W Pile się pojawiło Centrum Zdrowia Psychicznego, tak? Na Rydygiera.
Ale tam też trudno się dostać.
Trudno się dostać, no też zdarzają się odległe terminy, ale generalnie te pilne przypadki jakby są umawiane na bieżąco, choćby na tą konsultacyjną, tak?
No właśnie. Czyli już jest lepiej niż było.
Czyli już mogę przyjść, mogę gdzieś zadzwonić, także tego jakby wcześniej w Pile nie było.
Jest też telefon, prawda?
Ale dalej brakuje specjalistów, tak? No bo jest powiedzmy jakaś liczba osób, które mogę przyjąć do terapii, a więcej już nie jestem w stanie, jakby, nie? I tych specjalistów dalej brakuje, aczkolwiek te miejsca się tworzą, tak? Też parę telefonów gdzieś tam otrzymałem, że tu w Wałczu ma się tworzyć centrum, że w Pile jeszcze jakieś centrum się tworzy, także gdzieś coś się dzieje, bo jest to bardzo potrzebne.
Jest to bardzo potrzebne i bardzo potrzebne jest też jakby mówienie o tym, gdzie się da
To proszę powiedzieć na koniec może rodzicom, którzy nas słuchają, którzy przeżywają swoje dramaty, bo to są przecież dramaty rodzinne. Jednym zdaniem, nie mamy już wiele czasu. Co zrobić, kiedy dziecko jest w depresji, kiedy dziecko jest na skraju wyczerpania? Jak jemu pomóc w pierwszej kolejności?
być. Ja myślę, że być przy tym dziecku, tak, bo też często słyszę w gabinecie, albo on nie sprząta, bo naczyń nie wynosi, nie? To jest główne, z czym przychodzą rodzice. Tak, że on nie sprząta, nie chce chodzić do szkoły, rodzic wychodzi, zostaje dziecko, dziecko jest rozwalone, jest w kryzysie. Także jeżeli chodzi o rodziców, a to uogólniając, to być. Być po prostu przy dziecku, być wsparciem, powiedzieć, że może nas liczyć, że jakby czegoś potrzebowało, to jesteśmy obok. Nawet się nie narzucać, tylko zakomunikować dziecku, że jesteśmy. Tego naprawdę brakuje. Zresztą w tych statystykach też było, że duży procent osób na przykład nie czuje się kochana albo nie czuje wsparcia od rodziców. A no to jest ważne, żeby spojrzeć na to, okej, nie chodzi do szkoły, a może, nie wiem, źle się zachowuje, ale to są objawy. Nie, a my szukamy jakby tego, dlaczego tak jest, co ono przeżywa.
No, trudno o celniejszą puentę, więc ja nie będę więcej pytań zadawał. Państwa zachęcam do tego, żeby po prostu być przy swoich dzieciach i sam do siebie też te słowa kieruję. Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Mateusz Molęda, psycholog, psychoterapeuta. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.